Dzień dobry. Słuchajcie, wstaliśmy, o, wstaliśmy już dawno temu. Na zegarku jest dziesiąta dwadzieścia, ale my wstaliśmy już koło godziny ósmej. Ja właśnie teraz dobieram się do naszej bakisty, żeby wyciągnąć wodę na kawkę. Więc musimy tutaj zrobić małe fikumiku. Ale dobra, damy radę. Dobra, woda jest, więc wrzucamy sobie do czajniczka. Meduza, jak słychać, się ogarnia. Stwierdziła, że umyje sobie głowę, bo w czasie, kiedy będziemy jedli śniadanie, to ta głowa jej wyschnie, więc ja wstawiam wodę na kawuchę, a potem ruszamy już. Gdzie? No na Wisłę. Dzisiaj pogoda fajna, słoneczko, cieplutko. Tak powinno być. No to co? Musi być vlog ze śniadankiem, ale repertuar śniadaniowy to my, my mamy bardzo podobny na każdym wyjeździe, chociaż mamy jeszcze konserwę po terminie i meduza nie chce jej zjeść.
Zawsze podobny.
Więc my szamamy te jakże piękne dary i smaczne dary lodówki naszej, która jest tam i działa. Ha! Jedyna rzecz, która do tej pory nie działa, to piecyk, ale już w paczkomacie jest podobno do odbioru ten iskrownik, więc muszę komuś zlecić podjechanie do paczkomatu odebrania, bo my w domu dopiero będziemy za trzy dni. A my się bierzemy za jedzenie i picie kawusi. My się przygotowujemy, ale pogoda coś się diametralnie zmieniła. Meduza się ubrała już w kurtkę. Ja zapakowałem sobie do plecaka bluzę. Proszę bardzo. Żeby nie było, że jestem gołosłowny. Bluza jest. Nie wiem tylko, czy meduzę jeszcze nie zapakujemy, bo nam zmarznie. A było tak ładnie. No i po pół godziny drogi dotarliśmy do centrum, chyba centrum Wisły. Tu jakiś kościółek, tu meduza, parafia ewangelicko-augsburska w Wiśle. A my idziemy sobie prosto i mamy plan skręcić w lewo i dotrzeć do skoczni. Pogoda dzisiaj taka trochę, znaczy dobra na zwiedzanie, bo nie ma słońca, ale jest ciepło. Mamy około dwudziestu stopni. Zgadnijcie, co robi meduza. Wybiera magnesy. Z misiem, ale patrz, masz taki, ale my nie byliśmy ani w Szczyrku, ani w Ustroniu, ani tylko w Wiśle byliśmy. Dobra, meduza sobie wybiera. A pewnie trochę to potrwa. Mamy dwunastą. Ciekawe, ile jej zejdzie. Szybko poszło, dwie minuty, magnes wybrany, będzie wisiał. Ładny, podoba ci się?
Tak, bardzo mi się podoba.
Chowamy go do torby.
Daję dziesięć na dziesięć.
Dajesz dziesięć? Czosnek? Jadłam kiedyś z dupie żurek? Dobra, chowamy go do plecaka, idziemy dalej. Znaczy, trochę ludzi jest, ale myślałem, że będzie więcej jak na, na majówkę. Idziemy w lewo, gdzieś idziemy w lewo. Dawaj tu, przez jakiś parking. Tu jest jakaś skocznia, ale jakaś taka mała mi się wydaje, to ta?
Jesteśmy na parkingu. Tylko jak przejść na drugą stronę, to jest pytanie.
Ja nie wiem, czy tam będziemy wchodzić, no bo zobacz.
Ale podejdziemy tam blisko, nie? A Meduza nie chce iść, bo tam trzeba pod górkę wejść. I ci się pewnie nie chce.
No.
Idziemy, idziemy na...
Wszystko widać tutaj.
Robimy cardio, idziemy na górę. Koniec. Leniu śmierdzący. Nie możemy chodzić tylko po płaskim. Decyzja podjęta. Buty poprawiamy. Idziemy się pakować na górę. Damy radę, już nie będziesz musiała skakać, ale tam musimy wejść. Go! Weszliśmy na górę, nawet daliśmy radę. Musieliśmy chwilę odczekać, bo była zadyszka, ale nie jest źle. Jeszcze Meduza mnie przekonała do wejścia na tą kolejkę. Gdzieś tam po pojedziemy. Ale pierwszy szczyt dzisiaj zdobyliśmy. Czyli weszliśmy stamtąd aż tu. Teraz idziemy na kolejkę. W ogóle wsiedliśmy i dostaliśmy gratis rower, więc jedziemy z rowerem. Nie wiem kogo. No będziemy zjeżdżać. Ale tak wolniutko się jedzie, nie? Więcej widoków pokażemy, jak będziemy zjeżdżać. Jak mnie Meduza wkurzy, to to rozepniemy ją. Na te kamory to ci powiem, nie fajnie.
Would you be mine for the summer? Let's stay together for a while. Let me know what you would like. Driving at the sunrise.
I co, dobre piwko było?
Dobre było.
To co, teraz siadamy na tą maszynę z powrotem. To robimy fotę. Meduza chciała zrobić zdjęcie, ale nie ma okularów przeciwsłonecznych i słońce jej przeszkadza. Tu można sobie podejść na skraj. O, i tutaj widać kolejkę, którą zaraz będziemy zjeżdżać. No i panoramę Wisły. Dobra, pakujemy Meduzę, szukamy naszych biletów, zjeżdżamy na dół. Zawsze są emocje, jak się kręci z wysokości. Wiecie dlaczego? Żeby mocno trzymać kamerę. Żeby nie daj może nie spadła, bo mogłoby być niefajnie. A tam sobie chłopaki śmigają na rowerkach, bo tu można zjechać sobie.
Dziewczyny też.
Dziewczyny też, nie? Ale my jesteśmy leni śmierdzące po tym piwie, więc zjeżdżamy sobie.
Nie, nie dla nas takie sporty ekstremalne.
Chilluj, chillaj,
Chillujemy.
chillujemy sobie.
O, to piwo rewelacja.
Licząc, licząc, że ta lina nie pęknie przy naszej masie. Ach, przyjemnie. Kolejka odhaczona i my z Meduzą sobie schodzimy na dół. A powiem wam, że tak to można iść, nie? Gorzej było wejść. Ale w tą stronę to już jest spoko. No i teraz my się zastanawiamy się, co robić. Chyba ruszymy jeszcze tutaj w centrum Wisły. A później może zrobimy grilla.
Bo w sumie wszystko na niego wzięliśmy, czyli mamy grilla, mamy kiełbaski, mamy nawet ten serek a la halloumi. On się tak idealnie grilluje, więc to będzie dobry pan, będzie dobry plan na wieczór. Ale nie uprzedzajmy faktów. Na razie jeszcze idziemy zwiedzać. W sumie dopiero jesteśmy tu drugi dzień, a jeszcze będziemy tu jutro cały dzień, bo dopiero w sobotę wyjeżdżamy. Rozglądam się, bo tu pociągi jeżdżą, więc wiecie, że mi coś nie przejechało. Chociaż Meduza idzie pierwsza, to jakby coś, to najpierw ona trafi pod koła pociągu. Ale szkoda by było, nie? Dobrze, że nie słyszy, bo by na mnie krzyczała. Nie byłbym sobą, gdybym nie wziął tych makowych. Ale ja już wiem, jak one smakują, bo liznąłem. Damy Meduzie. No i to dobra, co ci, co ci ten smak przypomina? Jakbyś co jadła? Ja mam wrażenie, jakbym jadł normalnie makowca.
No.
Środek z makowca, nie?
Makowiec, no.
No.
Makowiec, faktycznie.
Więc jakbyście chcieli mieć bożonarodzeniowy smak w lato, to lody makowe. Chyba byłem nielicznym, który brał, bo tam widzieliście, było ich dużo. Ale polecam. Lodzik i pół godzinki drogi na kemping przed nami. Człowiek chciał sobie jeszcze podpoczywać, ale gdzie tam? Szefowa już tu krzyczy. Odpalaj grilla. Sałatka zrobiona, kiełbaski zrobione. Oj, ten sereczek halloumi. No i co, będziemy pić piwko zero, bo już mamy dość tych alkoholi. Dzisiaj jedno piwo wypiliśmy, wystarczy. A ja idę szukać grilla, bo go w tym roku jeszcze nie odpalaliśmy. Naszego gazowniaczka. Musimy się go do niego dobrać. Nasze palenisko. To nie na dzisiaj. No i jest oto on. Grill gazowy. O matko. U. Słychać, że jest. Dobra, skręcamy go i podpinamy pod nasze złącze gazowe. Pyk, cyk. Grill już jest rozłożony. Ha! Ready, steady. Wpinamy złączkę gazową. To nie będzie takie proste, bo ten kąt tutaj jest taki jakiś dziwny, ale jest, dobra. No co, odkręcamy gaz. Tutaj nic nie czuć, żeby się ulatniało. No i zobaczymy, czy działa. Dobra, jest ciepełko. Ok, bierzemy i grillujemy. Produkcja trwa. Odsunąłem się trochę od koła, bo kiedyś jak smażyłem, to ten całe koło było w oleju. Ale tutaj głodomora już czeka. O. Miałem pić piwko zwykłe, ale... Znaczy miałem zero pić, ale Meduza jeszcze znalazła ostatniego żuberka, to stwierdziłem, a, raz się żyje.
Witam kolejnego dnia w Wiśle. Jak widzicie, my już pomału się zbieramy. Prąd odpięty, zaraz się zapakujemy. Wyjeżdżamy już dzisiaj, a to dlatego, że wpadliśmy jeszcze na pomysł, że odwiedzimy sobie Cieszyn. Do Cieszyna jest tutaj trzydzieści parę kilometrów. Dzisiaj jest ładna pogoda, w sumie co chcieliśmy, to wczoraj zobaczyliśmy, więc stwierdziliśmy, że no nie będziemy tutaj spędzać czasu w momencie, kiedy no już naprawdę, ale jak... Dzisiaj zapraszamy Was na wycieczkę po Cieszynie, czyli będziemy trochę w Polsce, trochę w Czechach. Mieciu odpalił, więc wrzucony bieg wsteczny, ręczny ściągnięty. Wyjeżdżamy. Meduza oddała nasz numerek. trzydzieści sześć kilometrów, trzydzieści osiem minut. Tam znalazłem jakąś miejscówę na Park for Night, oczywiście parking. Więc gdzieś się zatrzymamy i pozwiedzamy. Pogoda fajna, słoneczko świeci, humory dopisują. Więc nic, tylko jechać. O, ale sprzęgło nie wcisnąłem do końca. Słyszeliście to chrom, chromnięcie? O, i ciuchcia jedzie. Witamy w Cieszynie. Chyba jesteśmy po polskiej stronie, bo chcieliśmy w ogóle stanąć w innym miejscu, bo teoretycznie na Park for Night jeden parking znajduje się tam, ale tam jest taki ostry zjazd w dół, zresztą jak tam podejdziemy, to wam pokażę. I nie martwię się o tyle, żebyśmy nie zjechali, tylko martwię się, żebyśmy wjechali. A tutaj Mieciu, proszę bardzo, idealnie się wkomponował koło bloku. Żadnego zakazu wjazdu nie widziałem, więc chyba można tu parkować. No i co, nie blokujemy ani renóweczki, ani Toyotki. No a gdybyśmy mieli takiego dużego kampera, o, mogłoby być różnie. Dobra, pakujemy plecaki, bierzemy wartościowe rzeczy, wszystko wrzucamy, idziemy zwiedzać Cieszyn. Widzicie? Jest parking, ale taka górka w dół. No tutaj mogłoby być niefajnie podjeżdżać. Znaczy Mietek pewnie by dał radę na jedyneczce. Ale po co się stresować, jak znaleźliśmy miejsce po przeciwnej stronie drogi i stoimy tam. Mieliśmy przewodników, bo tam pani przed nami, co idzie z tym panem w czerwonym, miała odpaloną nawigację i głośne komunikaty. I szliśmy za nimi, tylko nikomu nie mówcie, że na krzywy ryj poszliśmy za nimi. O, nawet było słychać skręć w prawo. Ciekawe dokąd idą, bo my na rynek. Słuchajcie, dzisiaj jest trzeciego maja, więc... Jest trzeciego maja, więc trafiliśmy na obchody trzeciomajowe w Cieszynie. Ale nigdy nie byłem na obchodach w innym mieście niż w moim rodzinnym. Zobaczmy, co się dzieje.
Ostatnie chwile w Polsce. Uwaga, uwaga. To jest już granica. Więc było cześć, a teraz mówimy ahoj. Dobra, idziemy do Czech. A może Meduska by zjadła jakiegoś knedliczka?
No nie wiem.
Co?
Zobaczymy.
No to korzystając, że jesteśmy w Czechach, co robi prawdziwy Polak, jak jest w Czechach, co? Kupuje czeskie piwo. No tak już jesteśmy po tej czeskiej stronie granicy. Kupimy piwo i wracamy na nasz polski Cieszyn. Sklep alkoholowo-tekstylny, gdzie można kupić i majtki, i browara. Idziemy tu, bo tu jest... Wiecie dlaczego tu idziemy? Bo tu jest cenowo bomba. Ciekawe, czy bomba bo tanio, czy bomba, że nam kartę Revoluta rozpierdzieli. Dobra, idziemy tylko na przejściu dla pieszych oczywiście, nie? Wyłączam nagrywanie, bo tu nie ma przejścia dla pieszych. Cały plecak browarów. Jeszcze Meduza jakieś słodycze dopakowała. Matko święta. Ciężko, masakra. Ale wiecie co, patrzyłem, żeby czasami nie wziąć zero. Wziąłem normalne, pyszne piwka, to wam pokażę, jak będziemy w kamperze. A za te wszystkie rzeczy, które tam mieliśmy na plecach, a raczej które ja mam na plecach, zapłaciliśmy sto siedemdziesiąt dziewięć czeskich koron. Nie mam pojęcia, po ile jest korona, ale na pewno dużo dobrego mam na plecach. A teraz idziemy do polskiego Cieszyna. Idziemy coś zjeść. A Meduza telekonferencję prowadzi z mamusią. A teraz pytanie do widzów za sto punktów. Czy jeżeli ten tramwaj wrzucilibyśmy do tej rzeki, to byłby tramwaj wodny?
Chodź, zrobimy sobie w końcu zdjęcie.
O, zdjęcie. To był suchar a la Familiada, wiesz co? No, nie słuchała. Tak to jest z Meduzą, w ogóle nic nie słucha. Tylko zdjęcia i piwo. W rytm marszruty, czy jak to się nazywa to walenie w bębenek?
Nie wiem.
No w, w rytm dźwięków bębna odlecimy w kosmos.
Nigdy nie, nie byłam w orkiestrze.
Merkury nas czeka. Zjemy coś, podobno, bo Meduza już jest głodna. Wiecie, dwunasta dwadzieścia jeden to już jest czas na jedzenie. Więc wybieramy coś z menu, jemy. Naprawiamy stolik. Widzicie, jak się ryra? Ale zrobimy z chusteczek. Dobry uczynek dla tej knajpy. Widzicie? Działa. Taki lifehack.
Dziecko najadło się? Zadowolone? <clears throat> Brzusio pełny? To dalej słuchamy piosenek patriotycznych. Pojedli, meduzyna zadowolona. Wracamy do kampera, ale ten plecak jest ciężki. Zaraz wam pokażę, co my tam żeśmy nakupowali po tej czeskiej stronie. Taki zbieg okoliczności, że w ogóle my dzisiaj stanęliśmy trzeciego maja na ulicy trzeciego maja. Tu już meduza pędzi. Tam kupę mandatów było. Ale no my stanęliśmy akurat na parkingu. Mam nadzieję, że tu nie było żadnych opłat. Kupa samochodów miała mandaciki od Straży Miejskiej, ale jest, Miecio jest. Idziemy do Miecia i zaraz wam pokażemy, co kupiliśmy. Nie ma żadnych mandatów ani szyby niewybite. Otwieramy, albo tu wam pokażę w ogóle, co my tak naprawdę kupiliśmy. Ej, mamy magnesik z Wisły, nie mamy magnesika z Cieszyna.
No trudno już. Nie widziałam tam fajnych magnesików.
Ale zobaczcie, to jest zestaw dla meduzy, nie? O, miś, ale chyba misiu ci powiem, chyba się... Misiu się chyba rozmisiował.
No daj, do przodu weźmy.
A tu są dla mnie zabawki. Różne piwka. Każde inne. Mm, woda się nie liczy, bo woda idzie do środka. Więc jak widzieliście, zakupy w Czechach udane. Szukamy nawigacji do domu, a raczej trasy do domu. I weźmiemy sobie tą dwieście sześćdziesiąt cztery kilometry. Po co mamy jechać tam eską? Jak i tak my prędkości żadnych nie mamy za zabójczych. Słuchajcie, cztery godziny i osiem minut. Uuu, to trochę mamy drogi. Myślałem, że będzie szybciej, mimo że tylko dwieście sześćdziesiąt cztery kilometry. Meduza jeszcze czyści rączki. A ja co, palę miecia. Otwieramy sobie okienko w celach chłodzeniowych i ruszamy w trasę do domu.
Ja już widzę, wy jeszcze nie. Zobaczcie, kto idzie.
To się kameruje?
Tak?
Wziąłem dwa McFlurry, ale zgadnij jaki smak.
Proszę. Pewnie ten na Milky Way.
A ty myślałem, że nie wiesz, że jest do Milky Way.
<laughs> Ja wszystko wiem.
Ja, ja mówię wezmę. Oj, reklamacja. Nie mieści się. Ja mówię wezmę specjalnie Milky Way'a, żebyś się nie połapała, że coś nowego. Trudno.
One hour later. Two hours later.
Dziecko wstało.
My już prawie w domu, bo zostały nam niecałe cztery kilometry i cztery minuty, więc nawigacja nas w sumie nawet nie oszukała. A to wszystko przez to, że jechaliśmy takimi podrzędnymi drogami, ale jadąc Meduska mi przypomniała, że mamy do odbioru z paczkomatu. Co mamy do odbioru?
Iskrownik.
Iskrownik! A powiedz mi, po co nam ten iskrownik? Dlaczego pamiętałaś?
Aha, no bo było w nocy zimno i musiałam spać w bluzie. <laughs>
No właśnie, Meduska musiała spać w bluzie, więc ja jestem dzisiaj taki dobry. I mam plan ten iskrownik wymienić i mam nadzieję, że to będzie to. Ale o tym, czy to było to, dowiecie się już w kolejnym odcinku. A my Wam dziękujemy za oglądanie. Trzymajcie się ciepło, fajnie, że z nami byliście. Dajcie jakiś komentarz, dajcie lajka. No i trzymajcie kciuki, żeby faktycznie to był iskrownik, bo jeżeli to nie jest to, to ja nie mam pomysłu, co tam się może z tym piecykiem dziać. A meduza będzie marznąć. Trzymajcie się, do zobaczenia, pa!
A few minutes later.
Oczywiście nie byłbym sobą, gdybym nie sprawdził, czy działa, bo to w sumie tylko wpięcie. A wierzcie mi, że to mnie tak intrygowało, co tu może być nie tak. No i zgadnijcie, działa czy nie działa? Meduza tu robi rozpakowywówkę, ja potem powiedziałem, poczekaj, zaraz ci pomogę. Najpierw naprawimy piecyk, żeby ci już więcej dupsko nie marzło. Więc co, wsadzone, podpięte i uwaga, wciskamy, słyszycie?
Taki wybuch powinien być.
Przekręcamy i jest. Nie wiem, czy to kamerze widać, ale tutaj w tej okienku pojawił się płomień, czyli piecyk, o, zaczyna się już robić ciepły. Zaczyna grzać, więc zakładam obudowę. Oczywiście go wyłączymy, żeby tutaj nie było teraz gorąco. Jak jest potrzeba, nie? To było zimno. Ale ten piecyk by nam trochę dupsko uratował, bo akurat na tym wyjeździe się nie chwaliliśmy, ale mieliśmy osiem stopni w nocy, bo prognozę patrzyliśmy tak naprawdę na nizinach, a jednak byliśmy w Beskidach. Chyba w Beskidach niskich, nie? Nie wiem, gdzie tam Wisła jest, ale tam jednak w nocy nie było tak ciepło, jak myśleliśmy. No i meduza spała w bluzie. Wiecie, ja to jestem niezniszczalny, więc spałem w zwykłej koszulce. No ale meduska, żeby mi nie zmarzła, chciałem czym prędzej naprawić ten właśnie oto piecyk, tym bardziej, że za dwa tygodnie znowuż wyjeżdżamy, ale gdzie? To zobaczycie w kolejnym odcinku. Będzie na pewno fajna zabawa. To co, jeszcze raz się z wami teraz ja pożegnam. Rozpakowywujemy się. Trzymajcie się ciepło i do następnego vloga. Stan usterek w Mietku w tym momencie to zero i mam nadzieję, że do końca tego sezonu to zero zostanie. Trzymajcie się, do zobaczenia, pa!